Czopery, ścigacze czy krosy dla większości motocyklistów to prawdziwe skarby, dlatego każda okazja, aby się spotkać, jest dobra.
Obejrzeć sobie motorki, jakie tam, wiadomo, że każdy zmienia tam co jakiś czas motory. No jest tutaj, perełki są takie, które można podziwiać.
Motocykliści chcieli zakończyć sezon w sanktuarium maryjnym w Licheniu. Oddali się pod opiekę świętego Krzysztofa, patrona kierowców, i poświęcili swoje pojazdy. Razem z motocyklistami przyjechali również duszpasterze.
To jest wielka radość, kiedy myślę, że i my jako kapłani widzimy wiernych naszych, którzy tę samą pasję podzielają co my. No i myślę, że oni też się cieszą, że są tacy księża, którzy również tą, tą pasję, te, te pasje razem z nimi dzielą.
Podczas zakończenia sezonu nie mogło zabraknąć czasu na integrację, jak podkreślają sami motocykliści. Motocyklowa pasja łączy ludzi, zwłaszcza na drodze.
Nas nic nie poróżnia, wszyscy jeździmy razem, wszyscy na drodze się zatrzymujemy i pomagamy sobie.
Licheńskie zakończenie sezonu motocyklowego odbyło się w sanktuarium po raz drugi.